Jak wyobrażacie sobie nasz kraj? Jako szare, biedne, postkomunistyczne państwo, które nie ma kompletnie niczego do zaoferowania zagranicznym inwestorom? Czy może szybko rozwijający się gigant, kraj przyszłości? Na dzień dzisiejszy jesteśmy dużo bliżej tego drugiego. Przez ostatnie 30 lat przeszliśmy niesamowitą transformację, rosnąc szybciej niż jakakolwiek inna gospodarka europejska. Szybciej również niż azjatyckie tygrysy rozwoju, takie jak Singapur, Korea Południowa czy Tajwan. Polska staje się prawdziwym centrum rozwoju technologii i inwestycji. Przewiduje się nawet, że do 2030 roku możemy wyprzedzić ekonomicznie Wielką Brytanię. Mówi się również wiele o Polakach wracających z emigracji, by pracować z powrotem dla rozwijającego się sektora technologicznego. Wychodzi to jednak szeroko poza ekonomię. Tworzymy jedną z największych militarnych potęg Europy, szybko stając się jednym z najbardziej wpływowych krajów europejskich. Biorąc to wszystko pod uwagę, coraz ciężej jest zignorować rosnącą istotę Polski na arenie międzynarodowej. Jest jednak coś, co może w każdej chwili całkowicie zastopować nasz rozwój. Nie jest to jednak czynnik z zewnątrz, a z wewnątrz. W tworzeniu tego filmu zainspirowaliśmy się produkcją zagranicznego twórcy Explained with Dom, który przedstawił nam tą piękną historię rozwijającej się Polski, która wydała nam się na tyle ciekawa, że przygotowałam wam podobny materiał. Rozsiądźcie się wygodnie i zapraszam do oglądania. Żeby zrozumieć, dlaczego nasz rozwój jest jak istotny, musimy zacząć od genezy. Po utracie 20% populacji, po II wojnie światowej, stając się częścią bloku wschodniego, doświadczyliśmy ogromnej biedy wynikającej z 40 lat panowania komunizmu. Doświadczyliśmy izolacji, stagnacji i kompletnej bezradności. W skrócie prawie nic, co polskie do Polaków nie należało. Kraj przywłaszczał sobie niemal wszystko, chociaż może trafniej byłoby powiedzieć kolonia. Bo w zasadzie to tym byliśmy względem Sowietów. Byliśmy przez to kompletnie uzależnieni od decyzji Moskwy, bez znaczenia, czy było to dla nas korzystne, czy też nie. Ogólnie rzecz biorąc, niemal każdy sektor był w tamtych czasach dysfunkcyjny i źle prowadzony. Brakowało podstawowych dóbr i środków. Mimo wszystko to właśnie my staliśmy się krajem, który stanął na przekór systemowi i stworzył ruch solidarnościowy. Udało nam się pokonać żelazną kurtynę, jednak stało przed nami dużo więcej wyzwań. Nasza gospodarka była w kompletnej ruinie. Podobnie jak nasza infrastruktura i sektory publiczne, również służby. Pojęcie kapitalizmu było nam praktycznie obce, a nasze średnie wynagrodzenia blisko 10 razy mniejsze niż te niemieckie. Zmagaliśmy się też z hiperinflacją. Nikt więc nie przewidział, że będziemy w stanie osiągnąć większy sukces na arenie międzynarodowej. Od 1992 roku zaliczaliśmy ciągły progres w rozwoju. Zaliczyliśmy w ten sposób najdłuższą historię stałego rozwoju w czasie trwania nowoczesnej Europy. Powodem, dla którego udało nam się to utrzymać przez długi czas, może być to, że większość krajów, gdy odnajdzie sukcesywny sposób na pozyskanie większej rentowności, bardzo często trzyma się tej jednej metody na tak długo, jak tylko się da, podczas gdy Polska znalazła wiele sposobów na szybki rozwój, jeden przypadający na każdą dekadę naszego dynamicznego rozwoju. Pierwszym zmartwieniem, które się pojawiło na naszej drodze, było przejście z dotychczas nieskutecznie prowadzonej gospodarki w komunistycznym stylu do nowoczesnej ekonomii, idąc z duchem zmieniającego się świata.
Ta przemiana była dla nas wyjątkowo skuteczna, zmieniając się szybko w gospodarkę bardziej kapitalistyczną. W pewnym momencie okazało się, że jesteśmy jedynym krajem w postkomunistycznym świecie bez panującej oligarchii. Kolejną fazą rozwoju miała być globalizacja. Jak dobrze wiemy, w 2004 roku staliśmy się członkiem Unii Europejskiej, otwierając się na rozwój międzynarodowy. Dzięki nowemu porządkowi staliśmy się przyjemnym rynkiem dla zachodnich firm do stacjonowania swoich siedzib, co przyniosło nam sporo zysków. Co prawda większość z tych firm zatrzymywała profity z zysków, jednak my dostawaliśmy miejsca pracy i wystarczająco zysków, by kontynuować dalszy rozwój. Przynależność do Unii przyniosła nam dużo więcej korzyści. Wiadomym nie od dziś jest, że jednym z elementów bycia jej członkiem jest dostosowanie się do poziomu, jaki prezentuje. Właśnie z tego powodu bogatsze kraje wspólnoty mają za zadanie wspierać finansowo te, które mają jeszcze co nieco do nadgonienia. Polska wykorzystała zastrzyki unijnej gotówki, by postawić na realny rozwój naszej infrastruktury, od dróg po uniwersytety. Jak się okazuje, był to bardzo skuteczny proces, jeden z lepiej przeprowadzonych niż w innych wspieranych krajach. Nadszedł jednak moment, w którym dalsza praca dla silniejszych gospodarczo krajów powstrzymywały nas przed rozwojem na większą skalę. Polska jednak zdołała ominąć to bez większego szwanku, wchodząc na kolejny etap. Mamy jeden z największych potencjałów inżynierskich w całej Europie. Zamiast stawiać kolejne fabryki, wprowadzają się do nas wielkie korporacje, takie jak Google, tworząc u nas istotne dla nich siedziby i zatrudniając naszych pracowników. Mimo wszystko, w porównaniu z krajami Zachodu, dalej jesteśmy wciąż relatywnie biedni. Bądź co bądź, nasz rozwój jest ogromnie zdumiewający i jak na razie ciężko nas zatrzymać. Zaliczamy wysoki progres we wzroście chociażby średniej płacy, podczas gdy nierówności pozostają wciąż niskie. Rozwój gospodarczy to oczywiście nie jest wszystko, czym Polska zaimponowała reszcie świata w ostatnim czasie. Chodzi oczywiście o nasz rozwój militarny. Jak doskonale wiemy, mamy pewne powody do posiadania uprzedzeń względem naszego bezpieczeństwa, co rzecz jasna wynika z naszej geografii. Podczas gdy wiele krajów odchodziło od stawiania na siłę wojska, dążąc do powszechnego pokoju, Polska starała się uwzględniać wszelkie scenariusze. Utrzymujemy jedne z największych wpływów na cele militarne w całym NATO. To rzecz jasna nie koniec. Polska planuje przeznaczać aż 5% PKB na wojsko. Byłoby to więcej niż jakikolwiek inny kraj członkowski NATO. Mamy więc powody, by sądzić, że mamy ogromne szanse na osiągnięcie ogromnego sukcesu. Z drugiej strony pojawiają się ryzyka, które mogą całkowicie zaprzepaścić nasze dotychczasowe osiągnięcia. Jedną z obaw jest demografia, biorąc pod uwagę, że blisko pół miliona Polaków zdążyła już opuścić kraj w celach chociażby zarobkowych. Trend ten ostatnio się odwraca. Nasi rodacy zaczynają wracać do kraju właśnie ze względu na poprawienie poziomu życia. Pojawiło się u nas też wielu uchodźców z Ukrainy, którzy pracują wspierając polską gospodarkę. Kolejnym ryzykiem jest ciągły brak niezależności wynikający chociażby z opierania się na zagranicznych inwestorach, podczas gdy tych polskich na naszym rynku zdecydowanie brakuje.
Co ponownie stawia nas przed limitem w dalszym rozwoju. Nie zapomnijmy wspomnieć o najważniejszym. Polska jest krajem podzielonym tak mocno, że można niemal mówić w tym przypadku o dwóch kompletnie oddzielnych grupach w jednym kraju. Jesteśmy podzieleni politycznie na dwie strony, co uniemożliwia nam bardzo często współpracę i stawia mury, odmawiając sobie kompromisów. Jak wiemy, jest to wszystko oczywiste, bo każdy kraj zmaga się z jakimiś trudnościami. Jednak my mamy się czym pochwalić i nie możemy o tym zapominać. Jeżeli materiał Wam się spodobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę i zaobserwujcie nasz kanał, pomoże nam się to rozwijać, a jeżeli oglądacie nas na fejsie, to polubcie nasz kanał.